26 czerwca 1992 roku podczas Mistrzostw Europy w Szwecji doszło do jednej z największych sensacji w historii futbolu. Kopciuszek, który na Euro znalazł się zupełnie przypadkiem, zadziwił cały piłkarski świat. Ale żeby w pełni zrozumieć tamte wydarzenia, musimy odrobinę cofnąć się w czasie, gdy w latach 90-91 33 europejskie reprezentacje rywalizowały o zaledwie 7 miejsc, dających awans na Euro w Szwecji. W eliminacyjnej czwartej grupie po zwycięstwo i awans sięgnęła silna wówczas reprezentacja Jugosławii, która jednym punktem wyprzedziła Duńczyków. Jednak 30 maja, zaledwie 11 dni przed startem Euro, wskutek trwających działań wojennych, FIFA zawiesiła Jugosławię w prawach członka i zdyskwalifikowała z udziału w mistrzostwach. Na ich miejsce niespełna 2 tygodnie przed startem ściągnięto z urlopów piłkarzy reprezentacji Danii, którzy w eliminacjach zajęli miejsce tuż za Jugosławią. Duńczycy trafili do ciężkiej grupy, w której poza gospodarzami znalazły się też Anglia oraz Francja. Wyrwani z wakacji i skazywani na pożarcie, przystąpili do pierwszego meczu na dużym luzie i bezbramkowo zremisowali z Anglikami. W drugim starciu przeciwko Szwecji przegrali 0-1 i przed ostatnim meczem z Francją większość zawodników miała już spakowane walizki i bilety powrotne na wakacje. Ale i tym razem gra bez presji i obciążenia psychicznego przyniosła efekt, bo Duńczycy ograli Francuzów 2-1, wyprzedzając ich w tabeli i zajmując sensacyjne drugie miejsce, dające awans do półfinału. A w nim stanęli naprzeciw ówczesnych obrońców tytułu Mistrza Europy, czyli piekielnie silnej Holandii napakowanej gwiazdami na czele z Van Bastenem, Koemanem czy Gullitem. Ale tego dnia najmocniej świeciła inna gwiazda. Peter Schmeichel, który tamtym występem rozpoczął drogę po późniejszy tytuł gracza turnieju i bramkarza roku na świecie. Po sensacyjnym 2-2 w regulaminowym czasie gry, w drugiej serii rzutów karnych legendarny golkiper obronił strzał nieomylnego Van Bastena i gigantyczna niespodzianka stała się faktem. W finale piękny sen Duńczyków mieli zakończyć rywale jeszcze silniejsi od Holendrów. Niemcy, którzy do tego meczu przystępowali jako aktualni mistrzowie świata. I tak jak można się było spodziewać, od pierwszych minut absolutnie zdominowali plac gry, jednak tego dnia swój mecz życia rozgrywał Peter Schmeichel. Duńczyk bronił w nieprawdopodobnych sytuacjach i to jego koledzy po jednej z nielicznych akcji objęli prowadzenie w 18 minucie, a niespełna kwadrans przed końcem spotkania podwyższyli na 2-0, gdy Niemcy, nie mając już nic do stracenia, przerzucili wszystkie siły do szalonego ataku. Duńczycy, którzy jeszcze miesiąc wcześniej wylegiwali się na plaży w oczekiwaniu na nowy sezon, po tym meczu nie wrócili już na wakacje, a do Kopenhagi, gdzie w świętowaniu największego piłkarskiego sukcesu w historii kraju brało udział ponad milion osób.